Trzeba pamiętać, że Polska przez dwieście lat inwestowała w sieć kontaktów na całym świecie, wysyłając co bardziej przedsiębiorczych to na Saksy, to do Ameryki, to na inne kontynenty. Ci przedsiębiorczy ludzie z czasem stawali się częścią tych społeczeństw i oni w dalszym ciągu byli przedsiębiorczy i oni są wciąż przedsiębiorczy. Wielu z nich pamięta o swoich polskich korzeniach, czyli ta sieć kontaktów istnieje, ta, ta sieć kontaktów chciałaby się zaangażować w Polskę, tylko że to nie może być jednokierunkowe zainteresowanie. Polska musi się zainteresować również docieraniem do tej, do tej sieci. W jaki sposób?
Co mamy poza warstwą sentymentalną do zaoferowania?
Oczywiście ta warstwa sentymentalna jest bardzo ważna, bo za pomocą tej warstwy sentymentalnej nie trzeba tłumaczyć, gdzie Polska jest na mapie, jaką miała wspaniałą i trudną historię i to wszystko już od razu odpada, to jest naturalne. A potem pojawia się temat gospodarczy. Profesor na Uniwersytecie X, który się identyfikuje z korzeniami polskimi, jeżeli do niego sięgnie nauka polska i powie: współpracuj z nami, chcemy mieć wspólny projekt naukowy, tutaj są fundusze, zapraszamy ciebie, no to on będzie bardzo dowartościowany i będzie pracował i te fundusze potroją się upięciokrotnią. Natomiast jeżeli się do niego Polska zwróci i powie: panie profesorze X, pan ma pochodzenie polskie, bardzo fajnie, że pan przyjechał, może pan da jakiś wykład w Polsce i tak dalej, bez żadnego wysiłku ze strony polskiej, to po drugim takim wykładzie ten profesor X już przestanie przyjeżdżać, bo mu żona nie pozwoli. Prawda? Więc tutaj musi być taki, taki, taki brutalny przykład, żeby tego już zupełnie nie spłycać. Natomiast ze strony, ze strony polskiej przejdę do przykładu naszej organizacji w Dolinie Krzemowej, organizacji Grassroot, czyli takiej od podstaw obywatelskiej, społeczeństwa obywatelskiego, polonijnego społeczeństwa obywatelskiego. I tutaj się zrobiła moda na słowo diaspora zamiast Polonia, żeby się źle nie kojarzyło. Nie wiem, dlaczego Polonia się źle kojarzy, bo Polska jest w NATO dzięki Polonii. Polska sobie mogła znaleźć środki na utrzymywanie Solidarności w czasie ruchu solidarnościowego dzięki Polonii, a nie dzięki jakiemuś znajomemu w Białym Domu. On się uginał pod Polonią, czy przed Polonią. No więc ta diaspora polska stworzyła sobie organizację Grassroot, która to organizacja U S Polish Trade Council, czyli Polsko-Amerykańska Izba Wymiany czy Współpracy, Która to izba chce pomagać Polsce we wchodzeniu na rynek amerykański, we współpracy z uczelniami amerykańskimi, z naukowcami amerykańskimi. A co my z tego mamy? Mamy wielką przyjemność. To jest nasza wielka satysfakcja. Oczywiście nie chcielibyśmy do tego dopłacać. I tutaj się pojawia pytanie, w jaki sposób Polska może nam w tym pomóc? I to pytanie ma dosyć prostą odpowiedź. Żeby coś takiego prowadzić na poważnym poziomie, żeby wykorzystać te kilkanaście tysięcy zawodowo pracujących polonusów w Dolinie Krzemowej, to ja muszę mieć jakieś biuro. To biuro musi być utrzymywane. To biuro musi mieć jakąś, jakieś, jakieś kilka osób, które będą komunikowały się z tymi ludźmi. I, i, i na to nie ma środków. Oczywiście Amerykanie nie mają żadnego interesu, rząd amerykański, żeby w to włożyć pieniądze.
Ja rozumiem, że postulat jest taki, żeby zainwestował ten, kto, mówiąc krótko, ma w tym interes. Nie bójmy się tego słowa.
Brutalnie to nazywając tak. Natomiast jeżeli ten, który ma w tym interes, otworzy biuro rządowe, to się kończy zabawa w obywatelską inicjatywę. Zaczyna się rządowa i ci obywatele amerykańscy z sentymentem do Polski powiedzą, rząd polski już robi tą robotę. My się tym nie zajmujemy. Do widzenia. Skończyła się sieć kontaktów polskich. Jeżeli tego nie zrozumieją decydenci polscy, to będziemy się kopać z tym koniem bez żadnych wysi- bez żadnych rezultatów.